Hej, co łatwo wywnioskować po moim niedokończonym makijażu, no i też po tytule filmu, dzisiaj będziemy sobie testować podkład w sztyfcie. Jest to dla mnie nowość, ja nigdy takiego podkładu nie używałam, tego podkładu nie używałam i ogólnie też nie mam zbyt dużego doświadczenia z podkładami w sztyfcie. A dzisiaj będziemy testować podkład z Miss Sporty, on się nazywa Really Me. I on ma bardzo obiecujące, bardzo zachęcające obietnice tutaj napisane, bo ma to być um, podkład dający efekt drugiej skóry, ma to być lekka formuła, która pozwala skórze oddychać, no i cera ma wyglądać nieskazitelnie i naturalnie. No i został on przetestowany dermatologicznie. Kupiłam w Rossmannie dwa kolory, zero zero jeden i zero zero trzy. No i zobaczymy, ten zero trzy jest taki bardziej um, wpadający w oliwkę, tak minimalnie, także jakby co to będę się martować tym najjaśniejszym odcieniem. Także opis naprawdę brzmi zachęcająco. Jeżeli chodzi o opakowanie, no to no co tu ukrywać, z jednej strony jest urocze, ale z drugiej strony bardzo przypomina mi taki makijaż zabawkę, wiecie, takie dla małych dziewczynek palety, różne szminki, które tak naprawdę nie mają żadnego pigmentu, tylko żeby dziewczynki się pobawiły tym makijażem, ale się nie umalowały. No to, to tak trochę wygląda. Mam nadzieję, że to pigment będzie miało. No, ale właśnie ta jakość tego plastiku i ta grafika trochę takie zabawki przypomina. No ale okej, zobaczymy. Nie wiem, czym będzie się ten podkład lepiej nakładało, jaka będzie jego konsystencja, więc przygotowałam sobie dwie opcje. Jedna to jest oczywiście zwieńczona gąbeczka, a z drugiej strony mam dwa pędzle, jeden płaski, a drugi okrągły, no ale pędzel to pędzel, tak? Zobaczymy po prostu, um, czy te krawędzie będą przeszkadzały w czymś, czy nie. No dobra, no to zbliżmy się do siebie i przechodzimy do aplikacji. Twarz oczywiście mam już nakremowaną. Sądząc po kolorze, który mi daje um, zaraz po przejechaniu raz, wydaje mi się, że ma małe krycie. No to jedziemy z tym. Z takimi podkładami um, lepiej jest nakładać je tylko w jednym kierunku e, i też właśnie z góry na dół, żeby te włoski na twarzy przyklepać. No, po tylu zapewnieniach, no to muszę powiedzieć, że nie jestem pod wrażeniem. Tutaj na środku albo ścieram go kompletnie, czyli nie ma w ogóle żadnego krycia, albo jest tak widoczny na skórze, że wszystkie obietnice o efekcie drugiej skóry można wyrzucić za okno. No chyba, że się go wklepię palcem, no ale... W miejscach, gdzie te pory są szersze, czyli właśnie na samym środku twarzy, tutaj przy nosie, zdecydowanie trzeba go wklepać palcami, żeby się po prostu pozbyć podkładu z porów. Muszę przyznać niestety, co zresztą też widać po moim twarzy, nie jestem pod wrażeniem. I to bardzo delikatnie mówiąc.
Aha, i w ogóle to jest cały produkt. To już jest wszystko. Tu już widać ten plastikowy kawałek, tą całą rynienkę. Tutaj jest siedem gramów produktu, co może niewiele mówić, ale to jest cały sztyft. Tu mamy całe opakowanie. Wkręcamy do środka i w ogóle przy pierwszym użyciu już użyłam, no nie wiem, trzech milimetrów, co przy całej długości dwóch centymetrów to jest bardzo dużo. Więc ja nie wiem, co, co jest w reszcie tego opakowania, bo na pewno nie jest to produkt, na którym nam zależy, no ale okej. Tak się zastanawiam, czy to, że on ma takie małe krycie, wynika z tego, że um, no sądząc po jego szacie graficznej, jest skierowany do nastolatek i chodzi o to, żeby po prostu nastolatki nie miały zbyt dużej, jak to się mówi, szpachli na twarzy, ale no bez jaj, no ten podkład mógł być ładnie wyglądający i trochę więcej kryjący, bo też nastolatki przecież mają często problemy z wypryskami, więc no nie wiem. Tak jak mówiłam, może być albo coś bardzo super, albo bardzo, bardzo wielka tragedia. Okej. Tak to będzie wyglądać na jednej stronie. Przejdziemy na drugą i będziemy aplikować go, właściwie będziemy go już rozcierać gąbką do makijażu. Chyba że trzeba go nałożyć i tak zostawić. <laughs> Odcień podkładu zdecydowanie się zaróżowił, bo w opakowaniu, kiedy go um, sprawdzałam w testerze i patrzyłam na niego ogólnie tutaj, na, kiedy ten krem jeszcze nie był ruszony, wiecie, ta pierwsza taka dziewicza warstwa, oto on się wydawał być lekko oliwkowy, a w tym momencie to nagle moja skóra wydaje się być oliwkowa, a normalnie nie jest. Myślałam, że on będzie właśnie dla mnie zbyt oliwkowy, a się okazał, okazało się, że troszeczkę zaróżowiał. Aplikując go gąbką osiągnęłam zdecydowanie większe krycie, ale nie podoba mi się to większe krycie. Z daleka jest ok, ale z bliska bardzo go na twarzy widać i też czuć. Tak trochę. On jest takim... On jest produktem kremowym, ale to jest suchy krem. Wiecie, o co mi chodzi? Że wcale się nie wydaje taki przyjemny w dotyku, tylko właśnie jakby miał sobie dużo pudru. Właśnie o coś takiego. Nie wiem. Sądząc po jego konsystencji, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będę miała go tutaj zebranego wszędzie, gdzie tylko skóra się na twarzy załamuje, więc to raczej nie jest coś idealnego. Już jestem na niego trochę wkurzona. Ale dobra, no na tym myślę poprzestaniemy. Możecie teraz w zbliżeniu zobaczyć, jak ten podkład tak naprawdę wygląda na skórze. Na moim prawym policzku aplikowany był pędzlem i trochę przyklepany palcem, żeby go wyjąć z tych bardziej rozszerzonych porów, a na lewym policzku był nakładany gąbką. Tu jest zdecydowanie większe krycie, ale jest też bardziej na skórze widoczny. My się na razie rozstaniemy, mamy godzinę trzynastą szesnaście, dokończę cały makijaż, dodam korektor, puder, róż i tak dalej, te wszystkie bajery i wrócę do Was albo wieczorem, albo jeszcze w połowie dnia, zobaczymy, jak to wyjdzie i sobie na koniec dnia oczywiście wszystko podsumujemy. Trochę czasu już minęło, nałożyłam korektor, utrwaliłam podkład pudrem, zrobiłam przerwę w nagrywaniu, dodam obiad. Um, dokończyłam makijaż i teraz właśnie do Was wracam. Mamy godzinę za dwanaście czwartą, czyli no już jakiś czas, krótki, ale jakiś czas ten podkład na twarzy siedzi. Dokończyłam makijaż, nakładając bronzer um, i róż. Zauważyłam, że no tak, z daleka on wygląda bardzo ładnie. Tutaj nie ma co czego się przyczepić, ale z bliska już tak kolorowo nie jest. I co najdziwniejsze, gorzej wygląda podkład nałożony gąbką. No to jest dziwne, bo przeważnie właśnie ta gąbka sprawia, że podkłady lepiej wyglądają na skórze niż nakładane pędzlem, a tutaj mamy ząg. Może właśnie chodzi o tą po prostu jego konsystencję kremową. Głównie chodzi mi tutaj o ten jakby środek policzka, tutaj poniżej kości policzkowej. W tym miejscu on, ten podkład wygląda na gorzej i na jednej, i na drugiej stronie. No ale mówię, na prawej wygląda odrobinę lepiej. Natomiast wygląda, tak jak mówię, z daleka ok, ale i tak go widać. To jest podkład, który widać na skórze, czyli wszystkie te zapewnienia na temat podkładu, który wygląda jak druga skóra, niestety się nie sprawdzają. No to ja znowu zmykam i zobaczymy się późnym wieczorem. Wracam do Was z podsumowaniem. Godzinę mamy prawie za piętnaście dwunastą, czyli no cały dzień minął. I zanim przejdziemy do tego jeszcze, jak ten makijaż wygląda, to chciałabym zwrócić uwagę znowu, wrócić właściwie do tego tematu pojemności podkładu. No bo on był użyty raz i tutaj mamy według opakowania siedem gramów. Ma to się, ta jego waga ma się dziwnie do na przykład ośmiu gra-, nie, dziewięciu gramów z Inglota. No to nie mogą być tylko dwa gramy, no proszę Was. A sztyft z Inglota był użyty więcej niż jeden raz, więc powinien być jakby bardziej zużyty, tak? Więc oryginalnie był większy, no. A już teraz jest dwa razy większy od tego Miss Sporty, więc coś mi tutaj z tymi gramami nie pasuje do końca. I to jest naprawdę do końca wysunięty produkt, także teraz jak wszyscy się mm, właściwie nie zachwycają, tylko wszyscy się wkurzają na ten zestaw do konturowania od Kim Kardashian, że jest bardzo mało produktu, no to mamy to samo w postaci Miss Sporty. I tak na przykład tutaj mamy z Inglota, tak jak mówię, dziewięć gramów sztyftu. Bobbi Brown nam tutaj daje również dziewięć gramów, też był użyty jakiś, nie wiem, siedem razy, także oryginalnie był jeszcze większy od tego z Miss Sporty. No i jeszcze z Golden Rose, tutaj to już w ogóle mamy dziewięć i pół grama. To nie jest podkład, to jest rozświetlacz, także wiadomo, że to zużywanie się produktu będzie inne, ale no Nie wiem, nie wiem co jest z tą gramaturą, ale dostajemy naprawdę bardzo mało produktu za te dwadzieścia złotych. Um, no, gdyby jakby pojemność była taka sama jak Inglota, no to on już by pewnie miał wartość około sześćdziesiąt złotych, więc już równie dobrze można kupić Healthy Mix. No i właśnie, do czego zmierzam. Podkład tak naprawdę trochę poleżał na tej skórze, trochę się jakby uleżał, uklepał się i on nie wygląda źle. Nie mogę się tylko przyczepić, że on wygląda brzydko, bo wygląda no ładnie. No, jakbym nosiła taki na co dzień, to myślę, że nigdy nie zwróci szczególnie uwagi, że ojejku, ale widać ci podkład. Natomiast tutaj ten producent obiecuje, że to ma być efekt drugiej skóry. Efekt drugiej skóry to to zdecydowanie nie jest. A nakładając go pędzlem oczywiście jest mniej widoczny na skórze, ale i tak jest widoczny, a chyba nie o to chodziło. No i co teraz widzicie w zbliżeniu? Strasznie powłazi mi tutaj w linię uśmiechu i podkład w ten sposób zbiera się w liniach uśmiechu dopiero kiedy jestem na jakimś dosłownie spotkaniu z wami i albo nie wiem, na jakimś innym evencie, gdzie cały dzień się dosłownie uśmiecham. No to wtedy powiedzmy sobie szczerze, podkład ma prawo się zebrać właśnie w tych liniach, ale kiedy jest to normalny dzień z jakby normalną dawką uśmiechu, no to to jest nie halo, to, to się nie powinno dziać. Ja teraz powinnam to wszystko z tych miejsc powyciągać i teraz wygląda to jakoś, ale no specjalnie tego nie robiłam, no bo nie o to chodzi w teście, prawda? No także tak naprawdę można powiedzieć, że jest to całkiem dobry podkład. Na cerze suchej jest całkiem trwały, natomiast um, nie byłabym przekonana co do jego wydajności, no i na pewno nie są te obietnice producenta spełnione. Jeżeli mamy go brać pod uwagę jako taki makijaż dla nastolatek, jako podkład dla nastolatek, no to szczerze mówiąc już wolałabym, żeby na przykład moja, nie wiem, siostrzenica czy ktokolwiek nastoletnia poszła i kupiła Bourjois niż ten Miss Sporty, bo Bourjois będzie dawał o wiele naturalniejszy, ładniejszy efekt na skórze niż ten sztyft. No, ten sztyft to jest tak naprawdę tylko chyba um, atrakcyjny, powiedziałabym, ze względu na jego formę, no bo teraz podkłady w sztyfcie są strasznie na czasie, ale poza tym, no to nie jest to nic szczególnego. Myślę, że najważniejszym takim podsumowaniem, jakie mogę Wam dać a propos tych produktów, które um, testuję w testach na żywo, jest to, czy ponownie go bym użyła. Nie użyję już tego produktu, mówię Wam szczerze. Nie jest to ani efekt na tyle powalający na kolana, ani zadowalający, żebym specjalnie się musiała jakby przystosowywać do aplikacji sztyftu, no bo jednak ta aplikacja jest trochę inna. Jego trwałość nie jest też zatrważająca, no bo mówię, przy normalnym dniu żaden podkład aż tak mocno mi wchodzi tutaj w linię uśmiechu. No nie mówię, nie wygląda jakoś rewelacyjnie. Nie, nie sięgnę po niego. Już wolę nałożyć zwykły Healthy Mix albo Beautifier z Inglota i wyglądać naprawdę tak, jakbym nie miała podkładu na twarzy, niż ten Miss Sporty. Także Czy Wy po niego sięgniecie, to już jest Wasza decyzja. Ja osobiście rekomendowałabym inne podkłady z drogerii, bo jest więcej o wiele fajniejszych produktów z drogerii. Jeżeli Wy go używałyście, no to koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak się u Was sprawdziły i koniecznie zaznaczcie też, jaką macie cerę, jaki typ cery macie, bo to też jest ważne, jeżeli chodzi o taki wpływ na to, jak się podkład utrzymuje i wygląda na skórze. Także ode mnie to wszystko. Jeżeli jesteście ciekawe tego, jakie produkty mam na twarzy ogólnie cały dzień i pomadkę, bo na pewno to też Was będzie interesować. Pomadki też cały dzień nie poprawiałam i trzyma się naprawdę całkiem nieźle. To właśnie ta informacja na temat pomadki i ogólnie całego makijażu znajdują się w opisie pod filmem. Tam też macie link do strony, na której możecie więcej poczytać o tym podkładzie. Także do opisu Was zapraszam serdecznie. Jeżeli się Wam ten test spodobał, proszę Was o zostawienie kciuka do góry. Jeżeli macie jakieś swoje sugestie co do tego, jaki tani podkład powinnam przetestować następnym razem, to też mi napiszcie i może dawajcie mi takie skrajne półki cenowe, albo bardzo, bardzo tanie, albo bardzo, bardzo drogie i będziemy sobie robić takie testy właśnie skrajności podkładowych, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście ta różnica cenowa będzie aż tak zauważalna. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!